Gryzunia i lodowiec, czyli dalsza część przygód małej marmotki.
Rozdział dziesiąty.
Tymczasem Gryzunia pięła się dalej w górę po jęzorze lodowca. Poczucie bliskości celu dodawało jej sił. Teraz najważniejsze było znaleźć złocieniec. Gryzunia przywołała w głowie obraz roślinki, który opisywał papi. Złote serce, białe płatki i rozpoznasz wnet swe kwiatki. Co i raz wydawało jej się, że z lodowej pokrywy wystaje zielona łodyżka albo biały kielich. Co i raz rzucała się to w jeden, to w drugi bok, przekonana, że tym razem to już na pewno to. Za każdą próbą wracała na szlak jak niepyszna. Zdradliwe załomy i zacienione rozpadliny nie kryły w sobie niczego poza diamencikami lodu, ani jednej, najmniejszej roślinki. Z nosem przyklejonym do ziemi marmotka nawet się nie zorientowała, kiedy pokonawszy całe podejście znalazła się na rozległym lodowcowym szczycie, na białej lodowej pustyni. Węszyła dalej, krążąc to w tę, to w tamtą stronę, minuta po minucie, godzina po godzinie. W końcu słońce zaszło i zrobiło się zimno. Marmotka zaczęła się trząść, gdy wtem dostrzegła coś zielonego. Gwizdnęła uratowana. Jest tam! Ślizgając się i potykając, dopadła wyrastającej z lodowej szczeliny kępki białych kwiatów o żółtawym sercu. Złoty środek, białe płatki, astrowaty jak się patrzy! Kwiknęła. Mam cię, mam cię, mój złociutki, mój złocieniu, mój najdroższy. Nie posiadając się z radości, gwizdała i przytupywała. Najcenniejszy, najmilejszy, upragniony, znaleziony. Tideli, bibeli, pi. No ładnie, ładnie, całkiem nieźle. Parsknęło nagle coś ciemnozłotego, co wystawało z sąsiedniej szczeliny.
Nigdy nie widziałam jeszcze kogoś, kto by odstawiał taki cyrk na widok pospolitego rumianku. Co, coś, coś ty powiedziało? Gryzuni świst zwycięstwa zamarł na ustach. Że nigdy nie widziałam nikogo, kto by odstawiał taki cyrk. Usłużnie, lecz nieco uszczypliwie powtórzyło stworzonko. Nie, nie to, tamto, warknęła marmotka. Tamto, tamto, drażnił się stwór, czy tamto to? No to o, o pospolitości. Niech no pomyślę. Jednym susem gryzunia dopadła małej ciemnozłotej jaszczurki. Wyciągnęła ją z pomiędzy roślin i przygwoździła łapą do ziemi. Ja ci dam, pomyślę. Jeśli tylko zechcę, odgryzę ci głowę, zagroziła. Odpowiadaj po zwierzęcemu. Halo, świstaki nie jadają salamandr, zawyło zwierzątko, a ja jestem najprawdziwszą salamandrą plamistą, jaszczurem ognistym, łapy precz. Świstaki może i nie jadają, ale borsuki owszem. Gryzunia aż pieniła się ze złości. A tak się składa, że pewien duży i bardzo głodny borsuk czeka na mnie w dolince i z radością schrupie salamandrę plamistą, ognistą oraz każdą inną. Jaszczurka przełknęła ślinę. No to musi mu bardzo na tobie zależeć, skoro przywlókł się aż tak wysoko. Żebyś wiedziała, że zależy, burknęła gryzunia, poluzowując jednak nieco nacisk na pierś małego płaza. A teraz mów. Powiem tylko, jeśli obiecasz, że nie wydasz mnie na pożarcie. Jaszczurka zuchwale spojrzała gryzuni w oczy. Spojrzenie, które napotkała, było jednak czarne i bezwzględne. No dobrze, już dobrze, zgodziła się. Rumianek. Mówiłam, że nie widziałam, żeby ktoś tak się cieszył na widok zwykłego rumianku. No ale rozumiem, że musisz być bardzo wygłodniała. Wygłodniała? Owszem. W brzuszku gryzuni było pusto już od tygodnia, ale nie o to chodziło. Złocieniec! I ja potrzebuję złocieńca alpejskiego, miałknęła marmotka. Nie rumianku. No to masz pecha, parsknęła jaszczurka. Pecha? To nie pech, to klęska. A przede wszystkim to ona sama. W gryzuni coś się załamało. Opadły jej wąsiki. Vincent miał rację. Nie miała szans znaleźć właściwego zioła. Nie miała szans wrócić na czas i uratować mamy. Jeśli nie zgubiła dotychczas drogi, to chyba tylko dzięki przypadkowi.
Gryzunia poczuła, że jest do niczego, że nie umie nawet odróżnić rumianku od złocieńca, że nic jej się nigdy nie uda. Po policzku ześlizgnęła się łza. Ogromna i ciepła. Połaskotała w wąsiki i skapnęła na wychudzony, świstaczy brzuszek. Łaskotanie sprawiło, że Gryzunia przypomniała sobie mamę i rozpłakała się na dobre. Oj, nie był to zwykły płacz. To był szloch stulecia, wstrząsający całym jej drobnym ciałem. Płakała i krztusiła się, łkała i opadała na ziemię, zwijała się w kulkę, jej łzy płynęły po lodowej skorupie. Jaszczurka, najpierw zaskoczona, po czym przerażona ogromem rozpaczy świstaka, spróbowała podnieść go z ziemi i pocieszyć. Podała gryzuni do schrupania świeżych pędów wonnego rumianku, spróbowała poklepać po łapie, po plecach. Wszystko na nic. Nie wiedząc już, co robić, wskazała pęknięcie pod pokrywą lodowca. Tam kryła się jaskinia, w której sama mieszkała. Marmotka nie miała sił nawet ruszyć z miejsca. Więc stękając i prychając, mała jaszczurka wepchnęła zanoszącą się szlochem gryzunię pod ziemię. Przepchnęła ją do swojej największej komnaty i otuliła zeschniętymi igiełkami świerku. A potem zaczęła śpiewać. W końcu świstakowi skończyły się łzy. Połknął dwa kęsy rumianku i usnął zasłuchany w dziwny śpiew salamandry.